O, jadymy. dziewiętnaście koła za to. Światełka pięknie włączymy i jedziemy. Yeah. No. I taką jazdę to ja rozumiem. Tym Volvo to się super jeździ. Fotoradar nie działa. Na samochody skradzione, na szczęście. O. Dobra, pięknie wykręciłem. No i jadymy. O kurczę. Łatwo z nimi? I pięknie. Cyk, piąteczka. Samochód był do ukradnięcia, dlatego jadę nie przepisowo. Mam sześćset koła na koncie. sześćset trzydzieści koła. Hamujemy w Malechowie. Normalnie bym już mandat dostał, ale okej. Patrzcie, aż przepisowo pojadę. Łatwo, łatwo S S, film na środę przy okazji.